Stworów specjalnie dużo nie mam, więc jakoś ta agitatorka nie robi na mnie wrażenia. No teraz mam cztery surowce, wypadałoby zagrać chyba tą armię umarłych. Teraz można zaatakować chyba tą agitatorkę. Ja tak się czaiłem do odpalania tej zamarzniętej fali, no zadaje cztery damage'u, no ale biorąc pod uwagę to, że mam e, jedną butelkę, jeden punkt magii, to za szybko tego nie zagram. Trzecia butelka many, dwa żetony, a i dostaję kurczę ołtarz cieni na szczęście, więc chyba sobie to zagram ładnie. Najlepsze wyjście, trzecia butla, no i heja. Jeszcze dwie tury, żeby zagrać kurczę zamarzniętą falę. Dobra. To sobie spadło, ołtarz cieni, ja zagrywam sobie kolejne staki. W sumie to trochę bez sensu, no bo tak czy siak mogę w tej turze użyć już zamarzniętej fali, te wszystkie, wszystkie staki zginą, więc to już nie ma specjalnie znaczenia, gdzie zagram te staki. Zagrałem chyba tutaj, on zginął, no ale to, bo tu jest zasadzka, więc... No wie, to jest bez znaczenia. No tym, aha, no tak, tym nie mogę zaatakować, cwaniaczek zabronił mu atakować. Tą kurczą uwodzicielką. A jest, no, nie pozostaje nic innego, to odpalić zamarzniętą falę plus ewentualnie kamienną tarczę. Albo coś sobie wyszukać. Dobra. A ja jak na złość nie dostaję żadnego tsunami. No przydałby mi się teraz tsunami, bym to wszystko po prostu zalał wodą. Chociaż mogę sobie w sumie wyszukać tsunami, tylko że to będzie mnie kosztowało sześć surowców. By mi stykło. Tsunami kosztuje sześć, chociaż nie jest, kurczę, burza many. Dostałbym damage. Nie wiem, co ja tutaj, nie pamiętam, co ja tutaj kombinowałem teraz. Coś takiego? Aha, jakiś damage. No w sumie zawsze dziesięć damage'u, jakby nie patrzeć. Mam most. Chyba Słowika tutaj przestawię. Albo skok w czasie. No okej, trochę ryzykowne.
No i tu trochę zrąbałem, bo mogłem zagrać i tu, i tu. I by było cztery, no to byłoby G G by było. Raz, dwa, trzy, to jest pięć. No to, to byłoby G G, gdybym zagrał go tutaj. Mogłem go wykończyć. Ewidentnie. Tylko że teraz się spokopowałem, że tu fajny błąd zrobiłem i wolałem przestawić ten żeton tam, żeby nie dostać damage'u. No i koleś został z dwoma punktami życia. No ale dzięki temu przynajmniej gra była dłuższa, bo tak to troszkę szybko bym go wykończył, szczerze <laughs> mówiąc. A tak było zabawnie pod koniec. I tak niespecjalnie ma co zagrywać. Bang, bang, bang. Nie ma żadnych zaklęć, więc to mi ułatwiało grę, bo gdybym miał zaklęcia, to mógłbym to przegrać. Mając tylko staki na polu bitwy, które mają jeden punkt życia. E, trzynasta, trzynasta tura. Co tu można wymyślić? Co tu, co tu zagrać? Tarcza? Okej, to dwa staki. Jeszcze drzewo. No i w sumie tarczą można zagrać chyba jeszcze przy okazji. Żeby się zabezpieczyć. Tak się trochę, trochę z nim tak droczyłem, bo jakoś specjalnie... Znaczy zrąbałem ewidentnie tutaj ten atak, bo mogłem to wygrać, a tego nie zauważyłem na początku, dopiero później się połapałem. Eee, a teraz się chyba zacząłem tak trochę z nim droczyć, bo już w sumie i tak nie miałem innego wyjścia jak zagranie czegoś takiego. No to w late game ten deck jest dość dobry, biorąc... Biorąc, no, znaczy to jest dość dobry, no, znaczy Szalan jest dość łatwym deckiem do, do, że tak powiem, do ogrania. Takim trollem chociażby. Tutaj rekin, który ma zero ataku, <laughs> więc ekstra. A posiadając sporo surowców, no to jest już trzynasta tura, więc no to ewidentnie jakiś late game. No to mając dużo surowców i dużą ilość kart na ręce, no można się pobawić w różne jakieś tam kurcze kombinacje alpejskie.
Więc no dlatego ta gra <clears throat> trwała prawie pół godziny. Okej, no cały czas na, na złość nie dostaję, kurczę, tsunami. Za to dostaję trona, ale jakoś tronem, tronu nie chciałem używać, bo mam odpaloną tarczę, mam odpaloną, kurczę, armię umarłych i tak niespecjalnie chciałem używać tego tronu. Poza tym bałem się trochę, że koleś ma jakiegoś paosa. A, więc nie chciałem tego specjalnie używać. Dostałem skok w czasie. Teraz się pewnie zastanawiam, czy go nie użyć sobie w następnej turze nie odpalić skoku, znaczy odpalić skoka w następnej turze w jedności siła i wybić mu parę jednostek. A w sumie mogłem wyszukać tsunami, to wszystko załatwić przez tsunami. Ale się decyduję na skok, trochę ryzykowne. To cofnę mostem? A, no tak, tutaj nie zagram, nie mogę zagrać tych staków, bo jest kurczę ta epicka kurczę babka. Ale mogłem ewidentnie to jednak chyba wyszukać po prostu tsunami i to wszystko zrobić przez... No, no i tak dostałem <laughs> tsunami. Już tak trochę się kręciło, nie wiedziałem do końca, co zrobić. Teraz dostałem to tsunami, teraz się pewnie zastanawiam, czy tsunami nie użyć, więc tak szczerze mówiąc trochę niepotrzebnie zużywałem ten skok w czasie, no ale to tam. I tak mam masę, mam cztery, cztery razy kurczę Asha włada wszystkim i cztery razy, w sumie trzy razy Asha włada wszystkim i, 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 i cztery razy ruiny Shantiry, więc tam mogę sobie podnieść te zaklęcia z cmentarza bez problemu. Dobra, zdecydowałem się na taką opcję. Okej. Ten nie może atakować. Cztery surowce mi zostały. Pewnie to mostem odeślę. <laughs> Bingo. Okej. Tym nie mogę atakować. Wziąłem go, przestawiłem tu, bo trochę się bałem Paosa. Jakiegoś. Dobra, jest, koniec. Okej, dwadzieścia jeden surowców mam. Dwa staki, skok w czasie, w jedności siła. A co ja tu mogę zrobić?
Mogę skończyć grę na pewno. A, dostałem drugi skok. Okej. Dobiorę sobie jakieś karciochy, coś tam odrzucę, zobaczymy, co mi dojdzie. Rój insektów poszedł w cholerę. To... Czy ja to w tej turze skończę, czy jeszcze nie? Skok w czasie, dobra. No to to mogę, mam dwa skoki w czasie, więc... No będzie ciekawie. W sumie mogę użyć jeszcze raz skoku w czasie, dostanę dwa kolejne staki. Mam w jedności siła i mam jeszcze Asza włada wszystkim, to samo mogę, mogę podnieść kolejną. Kolejny raz, znaczy drugą w jedności siła. <laughs> I te staki będą miały dość sporo ataku. Więc to już jest koniec na pewno. Żeby już nie przedłużać tego odcinka. Dokładnie, druga, drugi, druga karta w jedności siła, no i mam, kurczę, powiedzmy te jedenaście ataku w jednej turze, że to... No, można z tego deku spokojnie zrobić O T K na dwadzieścia siedem minut. Okej, kolejne staki. Mamy już dwa razy w jedności siła na ręce. Eee, aha, no tutaj jeszcze grałem, tak jak widać, autoszaszy. Co ja tam chciałem sobie wyszukać? Aha, to jeszcze. Okej, czyli zagram kolejne dwa żetony. Mogę odpalić sobie dziedzictwo. Coś mogę wyszukać prawdopodobnie. Mam trzy surowce. O nie, zrecyklinguję. Zrecyklinguję sobie od ożywienie. Tak, żeby nie stracić zbyt dużo tych żetonów. Tutaj ten zginie i ten zginie. Okej. Dobra, zagra bezcielesne, które mają pięć H P. My sobie zagramy, rozmieścimy dwa żetony. To jest ważne, żeby mieć jak najwięcej tych żetonów. Niekoniecznie yy, najważniejszą rzeczą jest stakowanie tych żetonów, tylko najważniejsze jest to, żeby mieć ich jak najwięcej na polu bitwy, bo do, wtedy to się fajnie wszystko sumuje z jednością, w jedności siła. No i dobra, odpalamy sobie jedność. Mamy osiem ataków, tak jak widać na jednym, plus kolejna, mamy piętnaście. No i taki jeden atak i wykończę, no nawet jednym atakiem jesteśmy w stanie wykończyć bezcielesnego, tak jak widać. Możemy posprzątać całe pole bitwy. Nasze żetony mają jeden H P i piętnaście punktów ataku, więc są dość silne, tak jak <laughs> widać. Okej, sześć surowców. Co ja tutaj chciałem zagrać? sześć, osiem. Mogę mieć.
Armia? Kurczę, gdybym wiedział, że on ma rój insektów, to prawdopodobnie by się zdecydował na pustkowie i zakaz grania zaklęć. Ale sobie wyszukałem, kurczę, tym yy, obserwatorium, wyszukałem sobie w jedności siła. Więc mamy już jeden ważny łut szczęścia na łapce, drugi już jest zagrany, armia umarłych. Koleś dobiera kolejny rój insektów, o Boże. Co on tu ma? Wiem, że on... A nie będę spoilował, zresztą zaraz zobaczycie. Dobra, mamy całe pole bitwy zarzucone naszymi e, naszymi, kurczę, e, żetonami. Teraz tak, zabraniam mu zagrywać zaklęć. To w sumie dobra opcja, bo on ma dwa roje insektów na ręce, więc pewnie w końcu by ich użył. Został jeden surowiec. Coś można by zrecyklingować nawet. Te ożywienie, chociaż nie wiem, czy to ma sens. Mamy jeden raz w jedności siła. Ale to trochę mało, tutaj trzeba mieć tak co najmniej dwa razy. No trzy razy to już będzie prawdziwy hardcore, jeżeli zagramy. Okej, koleś dostał właśnie na łapkę magiczny układ, który może usuwać długotrwałe zaklęcia i łuty szczęścia, więc no to nie jest najlepsza opcja, właśnie go chcę zagrać. Poświęci swoje stworzenie. No i usuwa mi tą armię umarłych. Okej, to tyle. Czy to jest ostatnia tura? Nie pamiętam. Okej, kolejny, kolejny lisz. Ja na cmentarzu mam chyba jedno, jeden raz w jedności siła i sobie właśnie za chwilę postanowię to zrecyklingować za pomocą Asha Włada Wszystkim. Będziemy mieli dwa łuty szczęścia i to naprawdę będzie dobra opcja, ponieważ mogę go zaatakować, mogę zabić te gargulce w ciągu jednej tury, jeżeli te moje żetony będą naprawdę silne. A z dwoma, a z dwa, dwa, dwa razy, po odpaleniu dwa razy w jedności siła, to te żetony będą dawały radę po prostu. Dobra, mamy raz, sam raz surowców, pyk. No i proszę bardzo, mamy jedenaście, jedenaście, tutaj dwanaście. No i to jest raczej koniec gry. dwanaście, tutaj dziesięć, jedenaście i kolejne jedenaście na klatę i minus trzy i Hakim został położony w ciągu jednej tury. No takie trolujące O T K na żetonach, można powiedzieć. Nie wiem, jak to nazwać inaczej. <laughs> Cztery mówisz, tak? Co, zagrać, kurczę, to? Że on mi tutaj się wysypie ze stworów. A, już mam na ręce tą lawinę, dobra, myślałem, że ona leży na cmentarzu. Eee, to tak, tak. Co ja bym tu mógł zagrać? Lawina kolejna?
Czy zakaz atakowania? Mam dziedzictwo. Dobra, powiedzmy, że lawina. Pyk. Nie będzie móc, nie będzie mógł nic zagrywać. To biorę sobie kartę, rekin, let's go. Problem w tym, że cztery damage dostanę. Jeszcze wyłapię jakieś kurcze zaklęcia. Wieża pradawna. Okej. No zaraz, on jest magiczny. Nie jest magiczny. No dobra, no to mam dziedzictwo. Ile będzie miał kart? Ma tutaj sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Będzie miał trzynaście kart. Ja mam szesnaście, więc raczej zginę, jak odpalę wieżę. Mam szesnaście, będę miał dziewiętnaście, no ekstra. Kosmiczne jest to, fantastycznie. W sam raz, naj-, najlepszy moment, żeby walnąć tron, tak naprawdę. <laughs> Gościu mi wywali wszystkie karty z ręki. Chociaż ja wiem, skoro jest ta kosmiczna. No ale nie, no ja się sam zabiję, no to, to się w ogóle mija z celem. Najgorsze jest to, że tu nie ma żadnej obrony przeciwko tą, tej kurczę wieży. Jak mamy zbyt dużo kart na ręce, to się jak widać sami zatłuczemy. To jest po prostu ekstra. A z kolei wezmę tego, użyję, to on na pewno użyje tej, tej kosmicznej równowagi, no i tyle. Chyba że... Dobra, to moment, tak. Skoro on chce walnąć kosmiczną równowagę, to ja sobie wyszukam, wyszukam kosmiczną osobliwość, jolo. Masz bombę tutaj. Eee, masz tutaj bombę. No i co, walnąć tronem? No to wszystko tak naprawdę teraz. Niech będzie tron. No i niech koleś, kurczę, wali tą kosmiczną. No pytanie, czy oczywiście wypadnie mi ta kosmiczna osobliwość z ręki. No to jest ryzyko. Zobaczymy, co zrobi. No ile będzie chciał w ogóle odpalić, to ma czternaście kart na ręce, więc sam straci sporo. Ja mam dziewiętnaście. pięć, zostało mu dwanaście kart, to sześć kart wypadnie mu z ręki. Yeah. <laughs> Yeah.
Co ja mam na cmentarzu? Mam dwa stwory. Ma siedem kart. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Byłoby siedem punktów obrażeń. No ładnie. Wieża, no praktycznie mam całe combo, tylko potrzebuję tronu. Gdzie jest mój tron jakiś, goddammit? No tak czy siak muszę walnąć teraz tron, bo inaczej zginąłem, więc dobra, zobaczymy, co tu wypadnie. Pieśniarka. No serio, muszę wyszukać tron teraz? Trochę nieciekawie, Chryste, całe combo na ręce, praktycznie, żeby go załatwić wieżą. Tylko jednego damage brakuje nawet. Ma sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. sześć kart, dostaje siedem damage. No po prostu jednego punktu brakuje, seriously. Może to zrobić, tylko że nie no, ja sam zginę. Nie, nie ma sensu. Tron. Po prostu tron. No ile mam? osiem, tak? To użyję, to jest siedem. To przeżyję. W T F, przeżyję. Dobra, to odpalamy to. Bach. Bach. siedem kart zostanę z jednym H P. Ekstra. <laughs> Po prostu mistrzostwo. Chyba że odpalimy sobie lawinę i w następnym... Dobra, niech będzie lawina. Ryzykuję. Zobaczymy, co zrobi koleś. Jak się pozbędzie zaklęć, to może być nieciekawie. Eee, serio? Dobra, no to ile masz ten? To chyba G G, tak, panie? Czy mi się wydaje tylko? Mam siedem kart. Dostaję jeden punkt obrażeń. Eee, to mogę sobie w sumie tak zagrać tą panią. Tego ziomka za trzy. To jest osiem, mam pięć, sześć. Żegnaj Amarze. Jolo. <laughs> Trochę tak łatwo poszło, nie wiem.